W głębi świętej historii występuje enigmatyczna konfrontacja, rzadko wspomniana w niedzielnym głoszeniu. Niebiańskie starcie, w którym archanioł i przeciwnik nie kwestionowali nie dla dusz ani królestw, ale dla fizycznego ciała jednego z największych proroków, jakie kiedykolwiek szli na ziemi. Ta duchowa walka o ciało Mojżesza ujawnia tajemnicę o boskim autorytecie i planie odkupienia, że wielu nie jest świadomych do dziś. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego nie wiemy, gdzie jest pochowane ciała Mojżesza? Albo dlaczego istoty duchowe miałyby konkurować z tak bardzo zaciekłością za szczątki? Odpowiedź jest bardziej złożona niż się wydaje. Ciało wielkiego hebrajskiego wyzwoliciela miało znaczenie, które przekroczyło świat fizyczny, reprezentując kluczowy element w boskich samolotach i próbach sabotażu wroga. Jeśli będziesz oglądać do końca, znajdziesz nie tylko szczegóły tej nadprzyrodzonej konfrontacji, ale także to, jak ten mały odcinek biblijny może zmienić twoje zrozumienie boskiej ochrony, która działa codziennie w twoim życiu. Objawienie, które na zawsze zmieni twoje postrzeganie niewidzialnych bitew, które się wokół nas rozwijają. Historia zaczyna się w ostatnich momentach życia Mojżesza. Po 120 latach istnienia ten niezwykły człowiek prowadził ludzi przez 40 lat przez pustynię, uwalniając ich od niewolnictwa w Egipcie. Pomimo ich zaawansowanego wieku, Pisma Święte twierdzą, że ich oczy nie straciły jasności, ani ich siła nie była wyczerpana. Mimo to nadszedł czas na odejście. Przed śmiercią Wieczny przyznał Mojżeszowi przywilej rozważania obiecanej ziemi szczytu góry Nebo. Stamtąd zobaczył całe terytorium, które jego lud pokonałby, choć sam nie mógł wejść. To właśnie w tym scenariuszu, ze stałym spojrzeniem na obietnicę, wielki patriarcha dał ostatni oddech. To, co wydarzyło się następne, kwestionuje nasze wspólne rozumienie granic między światem fizycznym i duchowym. Zamiast tradycyjnego pogrzebu pod przewodnictwem Izraelitów, Pisma Święte ujawniają, że sam Stwórca pochował Mojżesza w miejscu, które pozostaje nieznane do dziś. Ten niezwykły szczegół rodzi pytania. Dlaczego tak duża poufność? Dlaczego Wieczny interweniował osobiście w tym pochówku? Odpowiedź pojawia się w często zaniedbanym fragmencie karty Judasza, werset 9. Tam znaleźliśmy wzmiankę o niezwykłej konfrontacji. Jednak kiedy Archanioł Miguel walczył o przeciwnika i kłócił się o ciało Mojżesza, nie odważył się wydać osądu na nim, ale powiedział: Pan cię odbudowuje. Ten werset otwiera okno na kosmiczne zdarzenie o nieobliczalnych proporcjach. Miguel, Archanioła Guerreiro, główny obrońca wybranego ludu, bezpośrednio skierowany do księcia ciemności w sporze o ciało proroka. Jeśli już zastanawiałeś się intensywność duchowych bitew, które występują poza naszą wizją, ten odcinek oferuje rzadkie spojrzenie. Zostaw swój komentarz teraz słowem chronionym, aby ten sam boski autorytet, który wiązał się z tą niebiańską konfrontacją, wyrażała ochronę w twoim życiu dzisiaj. Ale jakie byłoby zainteresowanie przeciwnika w martwym ciele człowieka, nawet gdyby był Mojżeszem? Eksperci badań biblijnych wskazują na różne możliwości. Pierwszy z nich dotyczy szczególnego charakteru śmierci proroka. Pismo Święte twierdzi, że umarł słowem Pana lub, jak niektórzy tłumaczą, przez pocałunek Boga, godna śmierć bez choroby, zachowując jego godność fizyczną. Ciało Mojżesza reprezentowało nie tylko pojemnik, który zawierał jednego z największych sług wiecznych, ale także instrument używany do wielkich cudów. Ręce te wznieśli patyk, który podzielił Morze Czerwone. Ta twarz świeciła boską chwałą po 40 dniach w świętej obecności. Ten głos przekazał 10 przykazań. Dla wroga uzyskanie tego ciała może oznaczać nieocenione symboliczne zwycięstwo. Niektórzy uczeni sugerują, że zamierzał wykorzystać szczątki Mojżesza jako przedmiotu bałwochwalstwa, przekształcając Izraelitów do kultu relikwii, a nie żyjącego Boga. Inni uważają, że ich plan był bardziej przewrotny, wulgaryzmy, ciało do demoralizacji dziedzictwa proroka. Istnieją również interpretacje, które wskazują na możliwość, że przeciwnik starał się zapobiec przyszłym planom związanym z Mojżeszem. W rzeczywistości, wieki później, na Górze Przemienności, Mojżesz pojawi się obok Elias, rozmawiający z Mesjaszem. To nadprzyrodzone spotkanie sugeruje ciągłą rolę proroka w boskich płaszczyznach, coś, co przeciwnik może starać się sabotować od samego początku. To, co sprawia, że ten spór jest jeszcze bardziej intrygujący, jest zachowanie Miguela podczas konfrontacji. Jeszcze przed księciem ciemności archanioł nie wykorzystał własnego autorytetu, aby go zbanować, ale uciekł się do najwyższego autorytetu, stwierdzając: Pan cię zgromadzi. Takie podejście ujawnia głęboką zasadę o duchowej hierarchii i delegowanej autorytecie. Gdy konfrontacja nasiliła się w niewidzialnych sfer, Izraelici pozostali nieświadomi bitwy o ciało ich przywódcy. Obóz na równinach Moab płakali utratę Mojżesza, spełniając 30 dni żałoby, jak zapisano w powtórzach prawa.
Byli całkowicie nieświadomi niebiańskiego dramatu, który rozwinął się za posiadanie pozostałości tego, który prowadził ich przez dziesięciolecia. Zwycięstwo Miguela w tej konfrontacji spowodowało zachowanie ciała Mojżesza pod boską ochroną. Nie wzniesiono żadnego pomnika, nie ustanowiono miejsca pielgrzymkowego. Grobowiec pozostaje ukryty do dziś, jak stwierdza tekst biblijny. Ten brak znanego miejsca pochówku nie jest przypadkowy, ale część większej płaszczyzny, aby uniknąć jakiejkolwiek formy bałwochwalstwa. Ten niezwykły odcinek zachęca nas do zastanowienia się nad tym, jak postrzegamy rzeczywistość poza widocznym. Ile duchowych bitew występuje codziennie w naszym życiu, nie będąc świadomym. Tak jak ciało Mojżesza było w sporze, podczas gdy Izraelici podążyli za ich pozornie normalną podróżą, ile boskich interwencji dzieje się w naszym imieniu za kulisami. Jeśli to konto głęboko odtwarza twoje serce, jak ten film teraz, twoja interakcja pomaga większej liczbie ludzi odkryć te mało badane prawdy. Spór między Miguelem a przeciwnikiem ujawnia również ciągłą próbę zła sił, by zepsuć ważne spuścizny duchowe. Mojżesz był nie tylko wybitnym człowiekiem, reprezentował własny system prawa. Przez niego boskie przykazania zostały przekazane ludzkości. Jego ciało symbolizowało zatem wcielenie boskiego objawienia dla ludzi. Kiedy zbadaliśmy historyczny kontekst czasu, zdajemy sobie sprawę, że pogańskie narody wokół Izraela praktykowały różne rytuały z udziałem ciał ważnych postaci. Wielu przywódców religijnych zostało zmumifikowanych i przekształconych w przedmioty czterej. Egipt, od którego pozostawili Izraelici, miał skomplikowane praktyki zachowania i kultu zmarłych. Przeciwnik, znając ludzką tendencję do zmaterializowania duchowości w obiektach namacalnych, z pewnością wyobrażał sobie potencjał użycia ciała wielkiego prawodawcy jako narzędzia odchylenia duchowego. Gdyby Izraelici zaczęli czcić szczątki Mojżesza, szybko odejdą od kultu do prawdziwego Boga, powtarzając ten sam błąd, który popełnił złotym cielę. Miguel, wypełniając swoją misję jako strażnika wybranego ludu, bronił nie tylko ciała, ale w czystości kultu, które byłyby fundamentalne dla spełnienia boskich celów w całej historii. To nie była walka o terytoria fizyczne, ale o integralność relacji między Stwórcą a jego stworzeniem. Wielu nie zdaje sobie sprawy, że ta niebiańska konfrontacja ustanowiła ważny precedens, w jaki sposób siły duchowe oddziałują ze światem materialnym. Spór wykazał, że nawet po śmierci boskie projekty życia wiernego sługi nadal są bronione przez niebiańskich gospodarzy. Czy rozumiesz, w jaki sposób ta zasada dotyczy twojego życia?
Nawet w czasie, gdy nie możesz się bronić, w twojej korzyściu są walki na waszą korzyść. Ta sama ochrona, która dotyczyła ciała Mojżesza, jest dostępna dla tych, którzy chodzą w sojuszu z Wiecznym. Jeśli chcesz doświadczyć tej nadprzyrodzonej ochrony w swoim życiu, podziel się tym filmem z trzema osobami, które muszą znać tę potężną prawdę. Istnieją fascynujące podobieństwa na temat tego wydarzenia w innych biblijnych fragmentach. Na przykład, kiedy obserwujemy historię grobu innych ważnych biblijnych postaci, zdajemy sobie sprawę z innego wzoru. Abraham został pochowany w jaskini Makpeli, znanego miejsca. Dawid został pochowany w mieście David, z wyraźnymi odniesieniami historycznymi. Dlaczego Mojżesz miałby tylko zachować swoje miejsce pochówku? Odpowiedź wydaje się być związana z wyjątkową rolą, jaką Mojżesz odegrałby nawet po jego fizycznej śmierci. Oprócz pojawienia się na górze przemienności, niektóre starożytne tradycje sugerują, że Mojżesz byłby jednym z dwóch świadków wymienionych w Księdze Objawienia, który powróciłby w kluczowym momencie w historii. Jeśli ta interpretacja jest poprawna, specjalne zachowanie twojego ciała byłoby częścią większego boskiego planu. Sposób, w jaki Miguel zmierzył się z przeciwnikiem, uczy nas również strategii duchowej. Archanioł nie wszedł w debatę teologiczną, ani nie próbował się kłócić na podstawie własnych zalet. Po prostu przywołał najwyższy autorytet, uznając prawdziwe źródło wszelkiej władzy. Ten przykład pokazuje nam, że we własnych duchowych bitwach nasza siła nie leży w naszej zdolności kłótni, ale w autorytecie w imieniu, o którym mówimy. Innym odkrywczym aspektem tej konfrontacji jest dowód na to, że istnieją granice wykonania sił zła. Przeciwnik, pomimo całej swojej mocy i wpływów, nie mógł po prostu zabrać ciała Mojżesza. Musiał go zakwestionować zgodnie z pewnymi duchowymi zasadami zaangażowania. Ten szczegół pociesza nas, aby wiedzieć, że nawet w najbardziej intensywnych konfliktach duchowych istnieje porządek ustanowiony przez Stwórcę, którego nie można naruszyć. Bitwa o ciało Mojżesza prowadzi nas do pytania: dlaczego ten odcinek jest tak mało wspomniany we współczesnych kręgach religijnych? Być może dlatego, że zmusza nas do konfrontacji z duchowymi rzeczywistościami, które wolimy ignorować. Zmusza nas do uznania istnienia świata poza widocznym, w którym potężne siły są w ciągłym konflikcie. Kiedy rozumiemy wymiar tej niebiańskiej konfrontacji, nasze spojrzenie na codzienne wyzwania przekształca się. Ta trudność finansowa, ten problem zdrowotny, ten konflikt rodzinny Każdy może mieć duchowe elementy, których nie od razu postrzegamy. Tak jak istniała walka o ciało Mojżesza, podczas gdy Izraelici obserwowali tylko ich żałoby, ile rzeczywistości duchowych jest związanych z naszymi widocznymi wyzwaniami? Pismo Święte nie ujawniają szczegółów na temat tego, jak dokładnie Miguel wygrał ten spór. Nie wiemy, czy istniała fizyczna konfrontacja, niebiańska debata prawna, czy inna forma rezolucji. Wiemy, że wynik był korzystny. Ciało Mojżesza pozostało pod boską ochroną, z dala od rąk przeciwnika. To tajemnicze zwycięstwo uczy nas o naturze duchowych bitew na naszą własną podróż. Często nie rozumiemy całkowicie, w jaki sposób pewne sytuacje są rozwiązywane na naszą korzyść. Czujemy tylko wynik, pokój, który pojawia się po burzy, przepis, który powstaje w krytycznym momencie, siła, która pojawia się, gdy byliśmy wyczerpani. Teraz chciałbym zadać pytanie o refleksję. Jakie obszary twojego życia potrzebujesz, aby wywołać ten sam autorytet, którego Miguel użył przeciwko przeciwnikowi? Gdzie musisz ogłosić: Pan cię zgadza, przeciwko siłom, które próbują ukraść swój cel? Gdy przechodzimy do zamknięcia tego fascynującego badania, warto pamiętać, że historia nie kończy się sporem dla ciała Mojżesza. Wieki później wielki prorok wydawał się uwielbiony na górze przemienności, rozmawiając z Mesjaszem o wydarzeniach, które miały się odbyć w Jerozolimie. To późniejsze pojawienie się Mojżesza reprezentuje ostateczne potwierdzenie, że bitwa Miguela była częścią większego planu. Ciało, które przeciwnik chciał mieć tyle i zbezczeszone, zostało zachowane w chwalebnym celu. To, co wydawało się tylko sporem na szczątki, było w rzeczywistości częścią narracji o odkupieniu, która rozciągałaby się w całej historii. Lekcje, które wyodrębniliśmy z tego niezwykłego odcinka, są liczne. Dowiadujemy się o rzeczywistości duchowego konfliktu, znaczeniu delegowanego autorytetu, granicach nałożonych na siły zła i ciągłości boskich celów nawet po śmierci fizycznej. Co najważniejsze, ta historia uczy nas, że nic nie ucieka z suwerennej kontroli Stwórcy. Nawet gdy potężne siły powstają w stosunku do jego celów, zawsze ma ostatnie słowo. Tak jak ciało Mojżesza zostało zachowane pomimo prób przeciwnika, tak boskie plany jego życia zwycięży w obliczu jakiegokolwiek sprzeciwu.
Obietnica, którą złożyłem na początku tego filmu, wkrótce się spełni. Przekształcone objawienie, które otrzymasz, jest dokładnie takie. Tak jak w ciele Mojżesza odbywały się niebiańska bitwa, dzieje się duchowe starcia na korzyść waszego życia, waszej rodziny i twojego celu. Nigdy nie jesteś sam w swoich zmaganiach. Te same siły niebieskie, które broniły ciała wielkiego proroka, są zaangażowane w jego podróż. Co powiesz na zastosowanie tej prawdy do swojego życia dzisiaj? Zidentyfikuj obszar, w którym czujesz się przeciwny lub opór. Teraz, zamiast walczyć z własną siłą, rozpoznaj najwyższy autorytet do dyspozycji. Podobnie jak Miguel, naucz się oświadczyć, Pan cię upomina, przeciwko siłom, które sprzeciwiają się ich postępowi. Do końca naszej podróży przez ten fascynujący odcinek biblijny. Jeśli ta treść była dla ciebie znacząca, nie tylko zachowaj ją dla ciebie. Podziel się z tymi, którzy muszą zrozumieć duchowy wymiar swoich codziennych bitew. Pamiętaj, aby cieszyć się tym filmem i zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymać więcej takich rewelacji. Aktywuj dzwonek do powiadomienia za każdym razem, gdy publikujemy nowe treści. I zanim się pożegnamy, chciałbym zaprosić Cię do obejrzenia filmów, które pojawiają się teraz na ekranie. Będą doskonale uzupełnić wiedzę, którą dziś zdobyłeś. Do naszego następnego spotkania pamiętaj, nawet w bitwach, których nie widzisz, nie walczysz sam. Ten sam autorytet, który bronił ciała Mojżesza, jest dziś dostępny. Dodatkowa zawartość. Warto zauważyć, że spór o ciało Mojżesza nie wystąpił w próżni historycznej lub teologicznej. Aby w pełni zrozumieć jego znaczenie, musimy zbadać pełny kontekst życia tego niezwykłego człowieka i jego znaczenie w planie odkupienia. Mojżesz nie był tylko żadnym przywódcą. Urodzony w czasach ekstremalnego ucisku, kiedy faraon nakazał śmierć wszystkich nowonarodzonych hebrajskich chłopców, jego przetrwanie było już niezwykłym cudem. Uratowany z wód Nilu przez własną córkę faraona, dorastał w pałacu królewskim, otrzymując najlepszą edukację dostępną w najbardziej zaawansowanej cywilizacji w starożytnym świecie. Ta podwójna formacja, kompetentna zarówno kultury egipskiej, jak i jej hebrajskich korzeni, przygotowała Mojżesza do jego wyjątkowej roli mediatora między wiecznym a jego ludem. Kiedy zbadaliśmy jego trajektorię, zdaliśmy sobie sprawę, że pod wieloma względami spodziewał się postaci Mesjasza, który później nadejdzie. Oba zostały zachowane wśród dekretów śmierci w dzieciństwie, oba porzucone uprzywilejowane stanowiska, aby służyć boskim celowi, oba obsługiwane znaki i cuda, oba ustanowiły sojusze między Stwórcą a ludzkością.
Ten typologiczny związek między Mojżeszem a Mesjaszem może być jednym z powodów, dla których jego ciało było tak ważne w konflikcie duchowym. Gdyby przeciwnik mógł zepsuć symbol, być może może również zakłócać przyszłą rzeczywistość, którą symbolizował. To nie przypadek, że śmierć i pochówek Mojżesza otrzymują tak szczególne traktowanie w Piśmie Świętym. Powtórzonego Prawa, rozdział 34, zapisuje: I Mojżesz zmarł tam, sługa Pana, w krainie Moab, zgodnie z słowem Pana. I pochował go w dolinie w krainie Moab, przed Betepeor, i nikt nie znał do dziś swojego miejsca. To stwierdzenie o ignorancji miejsca pochówku jest niezwykłe, biorąc pod uwagę kulturowe znaczenie grobowców i zabytków pogrzebowych w starożytnym świecie. Niektóre starożytne tradycje sugerują, że ciało Mojżesza mogło zostać przetłumaczone na niebo, podobnie jak Enoch i Eliasz. Ta interpretacja zyskuje siłę, gdy weźmiemy pod uwagę jej późniejsze pojawienie się na Górze Przemienności obok Eliasza, dokładnie tego, który nie doświadczył fizycznej śmierci. Spór między Miguelem a przeciwnikiem może być zatem powiązany nie tylko z lokalizacją ciała, ale z jego ostatecznym miejscem docelowym, trwałością na ziemi lub tłumaczeniem na niebiańskie sferę. Wzmianka o bitwie o ciało Mojżesza w liście Judasza pojawia się w bardzo specyficznym kontekście. Autor ostrzegał przed fałszywymi panami, którzy nie szanowali władz i źle mówili o godnościach. Aby zilustrować grawitację takiej postawy, kontrastuje zachowanie tych fałszywych panów z zachowaniem samego archanioła Miguela, który nawet przed przeciwnikiem nie odważył się wymówić bluźnierczego osądu przeciwko niemu, ale po prostu stwierdził: Pan cię obalił. Ten kontrast jest ujawniający. Jeśli istota duchowego postury Michaela uznała granice jego autorytetu, im więcej ludzi powinni ostrożnie zajmować się duchowymi rzeczywistością, które nie w pełni rozumieją. Ta lekcja pokory przed boską władą jest szczególnie istotna w naszych czasach, kiedy wielu zbliża się do świata duchowego z nadmierną szansą lub pozorem absolutnej wiedzy. Kolejny fascynujący wymiar tego odcinka jest związany z własną tożsamością Miguela. W Danielu, rozdział 12, jest opisywany jako wielki książę, który unosi się przez dzieci twojego ludu. W Apokalipsie, rozdział 12, prowadzi niebiańskich aniołów w wojnie z smokiem.
Twoje imię w języku hebrajskim oznacza kto jest jak Bóg. Oświadczenie, które jest jednocześnie retorycznym pytaniem i stwierdzeniem boskiej nieporównywalności. Niektórzy uczeni sugerują, że Miguel zajmuje specjalną pozycję jako opiekun lub specyficzny obrońca wybranego ludu. Jeśli ta interpretacja jest poprawna, jej interwencja w sporze o ciało Mojżesza nie byłaby odosobnionym incydentem, ale częścią jego ciągłej funkcji obrony przed atakami wroga. Ta ochrona przez to miałaby zastosowanie do wszystkich tych, którzy są częścią wspólnoty wiary. Wracając do kwestii ciała Mojżesza, warto zauważyć, że przez całą historię sugerowano wiele miejsc jako możliwe miejsca ich pochówku. Tradycje żydowskie, chrześcijańskie i muzułmańskie mają różnych kandydatów, od określonych gór w Moab po tajne miejsca w Jerozolimie. Trwałość tych tradycji, nawet w obliczu wyraźnego biblijnego stwierdzenia o ignorancji tego miejsca, pokazuje moc, jaką fizyczne relikty wywierają na ludzką wyobraźnię religijną. Ta tendencja do poszukiwania namacalnych powiązań z ważnymi postaciami duchowymi precyzyjnie ujawnia niebezpieczeństwo, że Wieczny starał się uniknąć ukrycia ciała Mojżesza. Linia, która oddziela uzasadnioną czci od bałwochwalstwa, jest cienka i w całej historii religijnej wielu przekroczyło ją nieumyślnie. Zachowane i ukryte ciało Mojżesza reprezentuje ochronę przed tym duchowym odchyleniem. Kiedy stosujemy zasady tej historii do naszej współczesnej rzeczywistości, zdajemy sobie sprawę, że zaskakujące znaczenie. Żyjemy w czasach intensywnego materializmu, w którym namacalny często zastępuje ducha. Ukryta lekcja ciała Mojżesza przypomina nam, że często najważniejszymi rzeczywistością są te, których nie widzimy ani nie grać bezpośrednio. Spór między Miguelem a przeciwnikiem uczy nas także o naturze naszych własnych konfliktów duchowych. Rzadko są proste lub jednoznaczne. Zwykle obejmują warstwy znaczenia, boskie cele. Jesteśmy nieświadomi i złych sprzeciwów, które działają za kulisami. Uznanie tej złożoności pomaga nam rozwiązać nasze zmagania z większą mądrością i zależnością od boskiej orientacji. Jeśli przechodzisz okres konfliktu lub wyzwania w swoim życiu, pamiętaj, że jak się stało z ciałem Mojżesza, mogą istnieć wymiary tej bitwy, o których jeszcze nie zdajesz sobie sprawy. Tak jak Izraelici płakali za swojego przywódcę, Nie znając niebiańskiego sporu, który miał miejsce, możesz doświadczać tylko widocznej powierzchni znacznie głębszej rzeczywistości duchowej. Dobrą wiadomością jest to, że podobnie jak Miguel bronił ciała Mojżesza z delegowanym autorytetem, nie jesteś też sam w swoich bitwach. Istnieje dostępna ochrona. Na jego korzyść istnieje niebiańska interwencja. Istnieje lepszy autorytet, który można wywołać w czasach większych potrzeb. Dla tych, którzy starają się rosnąć duchowo, odcinek ten oferuje potężną lekcję na temat znaczenia uznania zarówno ograniczeń, jak i możliwości duchowego autorytetu. Nie jesteśmy powołani do walki we własnej sile lub mądrości, ale do utrzymania siebie w najwyższym autorytecie, który jest poza nami. Gdy rozwijamy się w naszą podróż wiary, możemy przynieść ze sobą mądrość wyodrębnioną z tej niezwykłej niebiańskiej konfrontacji. Nauczmy się rozpoznawać rzeczywistość duchowych bitew, nie pozwalając sobie za nie zastraszyć, że wiemy, jak wywołać boską ochronę dostępną w czasach konfliktu i że podobnie jak Mojżesz, nasze dziedzictwo pozostaje zachowane i chronione w celu wypełnienia wiecznych celów, dla których zostaliśmy stworzeni. Jeśli jakakolwiek część tego przesłania dotknęła dziś Twojego serca, napisz objawienie w komentarzach. Twoje publiczne oświadczenie jest ważnym krokiem w aktywowaniu tych zasad w Twoim życiu.